Cześć, witajcie, z tej strony James, a to jest... Nie wiem, co to jest. Coś w stylu Q&A. Odpowiem dzisiaj wam na wasze pytania, które zadaliście mi pod filmem. No, nie spodziewałem się, że będzie pytań aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć pytań, ale cieszy mnie to, że jednak było aż tyle, bo dla mnie to jest naprawdę dużo. I tak, zacznijmy od pierwszego pytania, od Kuba Gaming. Czy pokażesz kiedyś twarz? No tak, pokażę kiedyś twarz, na pewno może już niedługo, może na 200 subów, może na 150, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Więc jeżeli jesteście ciekawi, kiedy pokażę twarz, to zapraszajcie znajomych, zostawcie suba. Drugie pytanie od Kuby. Jak to jest z tymi konkursami twoimi? Masz sponsora, czy po prostu jesteś założycielem strony? Założyłem stronę na Facebooku. Najpierw z konkursami do FIFA, już 3 lata prawie prowadzę ją. I tam miałem różnych sponsorów za reklamy i takie te różne rzeczy. Na czym zarobiłem sporo końców do FIFA. O kurczę. Co się stało? Halo? Wow. Dobra, nieważne. Sterownik ekranu przestał działać. Coś się dziwnego stało z moim komputerem. <laughs> No, dobra, nieważne. No i tak. No i założyłem niedawno stronę z konkursami również do CS-a. No i tak jakoś wyszło, że znalazłem tam chyba 3 adminów bodajże, albo 4. I to oni organizują większość konkursów i nie tylko, czasami jacyś moi koledzy coś zorganizują, które ja ogłaszam tylko konkursy. Na moim kanale jest konkursów moich bardzo mało. Jeżeli chodzi o CS-a, to chyba tylko jeden konkurs zrobiłem. I chciałbym też powiedzieć, bo wiele osób mi pisało pod konkursem o AWP Dragon Lore, że to jest fake. I chciałbym wytłumaczyć, jak to z tym było. Ponieważ to nie jest żaden fake, tylko miało być tak, że zwycięzca miał otrzymać ode mnie AWP Skóra Węża, nazwane tabliczką AWP Dragon Lore. Taki żarcik na Prima Aprilis, no ale że tyle osób miało problemy, że to jest fake i tak dalej. No, że spodziewałem się, że tak będzie, no to chyba jeden ten konkurs po prostu odwołam, nikt nie dostanie tego, no ale nieważne. Kolejne pytanie od Kupson Kuba, <laughs> drugi Kuba. Ile masz lat? Mam 15 lat. Pytanie od Jakub Gołąb. Dasz mi skina? <laughs> Dobra, świetne pytanie. No, przed chwilą niedawno ogłosiłem konkurs, chyba jeden z niewielu na tej stronie ode mnie, gdzie każdy otrzyma skina. I tak, ogłosiłem konkurs, że każdy otrzymuje skina. Dlatego wystarczy wziąć w nim udział i na pewno coś się dostanie. I tak, kolejny <laughs> Fanner V. Pytanie, czy lubisz Shreka? Tak, bardzo lubię Shreka, świetna bajka, polecam.
Recenzje i poradniki u Adama. Jaką masz rangę w CS-ie? Mam rangę Silver 2. Nie jestem jakimś super graczem w CS-a, ale jest to spowodowane tym, że mój komputer, nie wiem dlaczego, ale CS po prostu mi na komputerze nie chodzi, więc gram w niego na laptopie, a na laptopie też jakoś wybitnie nie działa, co powoduje, iż nie mogę grać jakoś mega dobrze. Kolejne, nie wiem, co to jest, więc siwy hajs, nie odpowiem na twoje pytanie, czy kiwie, co to jest. I co to taki krótki filmik. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie pytania, które chcieliście wiedzieć. Jeżeli nie, to pod tym odcinkiem z odpowiedziami zadawajcie kolejne pytania. To jeszcze może nawet dzisiaj wrzucę kolejne odpowiedzi. Cześć!